Tu nie ma żadnego zdrowia. Ciśnij, Ray. O, ale będzie serpentyna. Pikes Peak normalnie. Teraz oni mają przerąbane, bo się będą dłużej wlec ode mnie pod górę. Tego nie ma co, trzeba trzymać dystans. Czemu oni nie zgubili jeszcze koła? W prawdziwym westernie Diligence dawno zgubiłby koło. Nie strzelaj do mnie. Mam mało życia. Dynamit. Skąd on ten dynamit tam ma w tym diligensie? Cały diligence dynamitu, bez jaj. Ciśnij, Ray. <clears throat> Dawno żadnych szmaciarzy nie było. Dobrze, że nikt nie wymyślił wozu z KM-em, który by za nami cisnął. No właśnie, a propos za nami. Ups. A co teraz? Już wiem, już widzę. Dobrze, zaraz się pewnie czas włączy. Ciśniemy szybko, żeby ich dogonić. Ups, ups. Możesz bezpiecznie pokonać stromy zjazd. Aha, ja mam stromy zjazd, a oni se naginają. Tam jeszcze trzech szmaciarzy jest chyba. Ups. Zraniłem konia.
Jakiś szmaciarz, coś? Do zabicia? Aż trzech? Bez jaj. Mam cię. Zdrowie. Zdrowie, jest. Trafiłem. Teraz ty. Dostał. I zdrowie. Gdzie ten dyliżans? Oho. Teraz mamy przerąbane. Bo tu jest KM będzie. No właśnie. Jeszcze mi cutscenką przerwał, żeby on miał czas na wycelowanie. Olewamy konia. Trzeba się schować. Ładuj, ładuj. Zapisać tu trzeba. A tam widać szmaciarza w KM-ie, dobrze. O, dostał. Dobrze. A, teraz mi się oberwało. Gdzie ten wieśniak? Aha, mam cię. Ła! Dostał? Chyba tak. Ale gdzie ja chcę iść z takim zdrowiem? Zaryzykujemy. Zapiszę. Będę się modlił, żeby trafić szybciej niż ten szmaciarz. Teraz trzeba być jak Lucky Luke. Już cię widzę. Dostał. Jak zwykle nikt nie ma zdrowia. Dobrze. Jeszcze ktoś. Ja go nie widzę.
Teraz widzę. Dostał? Dostał. Masz zdrowie? Coś mi mówi, że nie. Ej, ale miałeś nowy rewolwer. Jest zdrowie. Szybko. Udało się. I jeszcze jedno zdrowie. I jeszcze jedno. I jeszcze jedno. I teraz szmaciarz. No i jeszcze dupek zdążył, no. Ja ci dam. Dawać zdrowie. Mam stówkę. O, list kończy. I nową tą. Wymienimy. Na pewno jest lepsza od tej mojej. Tu coś jest? Tam jest Diligence. I co on? W pit stopie stanął? Co, nikogo tu nie ma? Co to w ogóle jest? Vitality. No dobra, nie podpisali tego jako whisky.
I'm tired of looking over my shoulder for you, Padre. It's time to end.
Where's the girl?
O, będzie pojedynek.
I know who you are. I recognized you the moment I saw you. Only one man alive has the huevos to wear armor like that. Who do you think you are? A knight in shining armor, slaying dragons and saving fair damsels? Your day is done, old man. Your time has come. You've had a good run, but now it's my turn. Draw your weapon.
<sighs> Pojedynek. Za każdym razem te same głupie podpowiedzi. 4, 3, 2, 1. Hopa. Dostał. Masz coś do powiedzenia jeszcze?
Where have they taken that girl? Today you'll stand in front of the Almighty, facing your judgment.
O tak.
So, you better talk while you still can, you low-life son of a bitch. Where have they taken That girl. Juarez. Do you know who killed Billy's parents? Do you know who killed my brother? Speak! You hear me? Tell me!
Juarez.
Juarez, hmm? So, all the events have come full circle. Is that what you wanted, Lord? Very well. To Juarez.
Epizod skończony.
I gave you life, and I can take it away.
Cmentarz, czyli jedziemy na cmentarz. Pogrzeb nie był może. Pierwsza klasa.